Hej, cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Mam nadzieję, że ostatnia nuta wam się chociaż trochę spodobała, chociaż teraz już wiem, że umiem lepszą i w ogóle wszystko inne. I ogólnie w tym odcinku chciałbym wam tyle powiedzieć, że założyłem się z kolegą o to, że co tydzień od dnia trzeciego grudnia będę wrzucał nową nutę. Mam nadzieję, że ten pomysł wypali, bo w sumie no, wymyślanie tekstu nie jest takie łatwe, jak się wydaje. No a więc zaraz mam właśnie przed sobą pierwszą nutę, którą, która będzie wrzucana. Możemy sobie ściszyć i powinno być coś tam słychać. Dam wam w sumie sam wstęp, to nic nie szkodzi.
Majus, Majus.
No i się zaczyna bicik i lecimy.
Why didn't you pay for this beat though?
Siedzę w ciemnościach, ale nie chcę teraz zbyt dużo spoilerować, no bo po co? Chyba lepiej mieć dobre zaskoczenie, tak mi się wydaje. A więc możecie już wyczekiwać. Pamiętajcie oczywiście zostawić suba, łapkę w górę i widzimy się już jutro na pierwszej muzyce z dokładnie... A, bo zapomniałem dodać. Muzyki robimy do dwudziestego czwartego grudnia. A więc jutro będzie pierwsza, czyli trzeciego grudnia. Następną możecie zobaczyć dziesiątego grudnia, kolejna będzie siedemnastego grudnia, a dwudziestego czwartego grudnia odpalimy taką bombę. Zobaczycie, to będzie coś. Czyli zobaczycie pewnie cztery nuty do Wigilii. Może sobie coś posłuchacie. To by było wszystko. Ja lecę. Nara.